Witam Cię, drogi koziorożcu, na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwona się kłania. To czytanie dla Ciebie na czas od dziewiętnastego do dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętaj, że czytanie jest ogólne i niekoniecznie dla Ciebie. Sprawdzimy sobie Twoją energię na ten tydzień. W jakiej, z jaką energią wejdziesz w ten czas? Stan, stań na krawędzi. Oj. Cóż dalej? Prawdę mówiąc. Nie naprawdę, aż tyle kart. Nie, za dużo, kochani, za dużo. Pojedynczo poproszę, pojedynczo. Nie no. Coś nerwowo tak jakoś, wiecie. O, mamy Moirę. To wszystko, dobra. I cóż my tutaj widzimy? Kartę stań na krawędzi, prawdę mówiąc. I Moiry. Hmm. Stań na krawędzi. Hmm. Pełen obaw, lęków, ale zrób to, skocz. Przeczytamy to, co? trzydzieści sześć karta. Stawienie czoła nieznanemu to jedyny wybór, jaki naprawdę masz w tej chwili, jeśli chcesz zrobić postępy. Bać się to nic złego. Teraz nadszedł czas, aby podjąć ryzyko, poczuć radość, gdy przygotowujesz się do aktu wiary. Duch jest obecny, więc nie lękaj się. Jesteś powołany do wyrażania swojego prawdziwego ja. Słuchaj swojego serca i duszy, nie swojej głowy. Podejdź do krawędzi i odkryj, że potrafisz latać. Musisz wkroczyć w nieznane, aby znaleźć swoje cuda. Hmm, musisz zaryzykować w tym tygodniu, koziorożcu. Sprawdźmy sobie jeszcze kartę Moiry. Przyjdą do ciebie cuda, ale pod warunkiem, że z wiarą staniesz na krawędzi i uwierzysz, że umiesz latać. I nic cię nie zatrzyma. Kurczę.
Hmm, przesłanie wyroczni Moiry. Modlitwa <clears throat> o spokój i podsumo-, Modlitwa o spokój podsumowuje znaczenie tej karty. Boże, obdarz mnie pokojem, abym mógł zaakceptować to, czego nie mogę zmienić, odwagą, by zmienić to, co mogę, i mądrością, by poznać różnicę. Piękne słowa. Są w życiu rzeczy, nad którymi nigdy nie będziesz mieć kontroli. Warunki wywołane przez ewolucję kolektywu, przez naturę i przez twoje przeszłe doświadczenia mogą być z góry ustalone przez ducha dla osiągnięcia większego celu, którego nie możesz zrozumieć w tym życiu. Może nie być ci pisane zrozumienie, dlatego pewne wydarzenia miały miejsce, ale możesz zaakceptować tajemnicę i pracować z tym, czego te wydarzenia i twoje obecne okoliczności mają ci na, mają cię nauczyć. Taka jest mądrość zawarta w modlitwie o spokój. Hmm, podstawowe znaczenie tej karty to los, karma. Zaakceptowanie tego, że istnieją rzeczy, których nie możesz zmienić, koziorożcu, i umiejętność ich rozpoznania. Stań w prawdzie, stań w prawdzie z sobą, ze światem. Ojejku. Dobra, patrzymy, co chcą powiedzieć karty opiekuńcze dla Ciebie, koziorożcu. Będzie, ten tydzień będzie ważnym tygodniem dla Ciebie. Karta cierpliwość. O, nie wiem jak tobie, ale mnie naprawdę nieraz brakuje cierpliwości. Coś jeszcze dla koziorożca? Na to, co tutaj się pokazało. To wszystko. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. Kurczę. Dobrze, w takim razie Sprawdźmy, co tarot na to. No, co ja mam wam tłumaczyć, no? Trzeba być cierpliwym. <laughs> Trzeba przyjąć to, co los da. Wierzyć, że będzie już tylko lepiej. Coś dzieje się, no nic się, o tak, nic nie dzieje się bez przyczyny, tak? Coś zawsze ma, no, jakiś powód, powód jest, żeby te rzeczy działy się teraz. Teraz nie rozumiesz, dlaczego i co się dzieje. Bądź cierpliwy, a wszystko się wyjaśni. No na pewno nie w tym tygodniu. No, cóż tu mamy? No proszę. I mamy kochanków, króla mieczy i dziewiątkę mieczy. No są te lęki, zobaczcie. Sprawdzę te dziewięć mieczy, co? Dziewięć mieczy. Mm. W odwrocie królowa kielichów. To jest ktoś z trygonu wody, rak, ryby, skorpion. W odwrocie to jest, obawiasz się, czy ta osoba dobrze ci życzy, czy jest szczera względem ciebie. Może sobie tworzysz jakieś historie o tej osobie, możliwe, że niesprawiedliwe. Hmm? Król mieczy. A król mieczy. Dlaczego król mieczy? Kurczę, na poprzek nie, nie patrzę. Król mieczy. Dlaczego król mieczy? Hmm. Myślisz o rozwodzie, o rozstaniu, ponieważ nic się nie dzieje w twoim związku. Hmm. Ten król mieczy musi być urzędnikiem. Czujesz się skrzywdzony, koziorożcu, z jakiegoś powodu? Obawiasz się, że zostaniesz skrzywdzony? Myślisz o zmianie. <clears throat> Hmm. Kochankowie to też wybór. Chodzi o relacje.
No dobra. Patrzymy, co w miłości i w pracy w takim razie u Ciebie, koziorożcu. Hmm. Miłość i praca. Miłość i praca. Jeżeli mm, interesują Cię odpowiedzi aniołków, yy, to ułóż sobie takie pytanie do nich w temacie miłości i pracy właśnie. No, zobaczymy, co tutaj właśnie będzie działo się od dziewiętnastego do dwudziestego piątego roku miłości i pracy u Was. Cóż u koziorożca? Miłość i sytuacja, no sytuacja miłości, tak, w miłości i rada. Teraz praca i y, praca i rada na tą sytuację. Dobra. I patrzymy, cóż w miłości. Rydwan. Koziorożca rydwan. Gdzieś się będziesz wybierał? A może mm, chodzi o dwie osoby do wyboru? Słuchajcie, jakaś blondynka i jakaś czarna. A może blondyn i czarny facet, ciemny, szatyn, brunet. <laughs> I tutaj jest, mm, chodzi o wybór, a może po prostu o wycieczkę rodzinną. No sprawdźmy to. O co chodzi z tym rydwanem? U koziorożca piątka denarów. Kurczę, no wiecie co, no tutaj wygląda tak, jakby mm, ktoś przychodził z propozycją, by mm, to zubożenie emocjonalne jakoś naprawić. Możliwe będzie, że będziesz chciał, y, koziorożcu zaproponować, albo ktoś tobie zaproponuje wyjazd, y, twój partner czy partnerka, y, hmm, żeby troszkę w tym związku się coś działo na przykład, nie? Lub jesteś koziorożcem, który wyjeżdża gdzieś w tym tygodniu, jakiś krótki urlop i hmm, poznajesz kogoś nowego i proponujesz spotkania. Hmm?
Towarzyskie. Sprawdźmy ten kielich. Dokładnie. Mamy koło fortuny. Tutaj ten mm, ktoś przychodzi zupełnie z nieoczekiwanej strony. Możesz część koziorożców może kogoś nowego poznać yy, i ktoś tutaj zaproponuje spotkanie. Hmm. Albo to takie potwierdzenie tak naprawdę. Albo jeżeli jesteście w związku, możliwe, że będziecie mogli gdzieś sobie wyjechać, zregenerować siły. No to wiecie, no bierzcie to, co z wami rezonuje. A jaka jest rada? Koło fortuny. Te zmiany do was przychodzą tak czy inaczej. Warto się na nie przygotować. To sytuacje karmiczne. Nieźle. Przyjdą okazje, które będziesz mógł wykorzystać, koziorożcu. Niezależnie, czy jesteś w związku, czy też nie. A, mamy kapłana. Jeżeli jesteś samotnym koziorożcem, to może ktoś przyjść w tym tygodniu, z, za kogo wyjdziesz za mąż, albo ożenisz się, albo po prostu stworzycie związek partnerski. Hmm. I to jest takie... Kieruj się swoją intuicją. Warto poczekać na te zmiany dotyczące związku. Jeżeli nie masz nikogo, to tutaj może ktoś taki się pojawić w twoim życiu. Warto kierować się intuicją. No. I rzeczywiście warto mieć tą cierpliwość. Hmm. Zobaczmy, co chcą powiedzieć aniołki koziorożcom w temacie miłości. Jeżeli masz pytanie do nich ułożone, to bardzo dobrze. A jeżeli nie, to jeszcze masz chwilę, żeby takie pytanie sobie ułożyć. Dobra, patrzymy. Decyzja należy do ciebie. Wybierz nowy kierunek. Hmm. Dobra, patrzymy dalej. Cóż w pracy, koziorożcu? Trójka denarów. No to jest współpraca z kimś. Dobrze ci się współpracuje. Jeden zespół ludzi dążący do jednego celu. Hmm.
Przede wszystkim współpraca. Rycerz buław. Ktoś przychodzi z pomocą, pokazuje ci nowy kierunek. Coś będziesz mógł rozpocząć od zera i to będzie strzał w dziesiątkę. Warto obrać ten sukces, <laughs> tą nową drogę, cokolwiek to nie jest. I jaka jest rada? Ósemka buław. Działaj. To jest działanie też przez internet. Miej kontakt z innymi. No proszę. Ups. Na spokojnie podchodź do sytuacji, które do ciebie przyjdą w tym tygodniu. Na pewno przejdziesz transformację wewnętrzną, jeśli chodzi o pracę. Koniec jednego cyklu, zaczyna się kolejny, czyli u części z Was może, może pójdziesz na emeryturę, może warto zmienić pracę, może warto y, przyjąć y, pomoc od kogoś, albo ty pomagaj innym, bo tutaj jest przecież król pentakli, ty możesz być właśnie w tej karcie, no, a on przecież pomaga, pomaga przez internet, pomaga słowem, yy, a może hmm, pomaga też w sposób finansowy. Więc warto pomagać koziorożcu w tym tygodniu innym. Cokolwiek to nie będzie, jaka forma pomocy, niezależnie o jaką formę pomocy chodzi, warto to robić. O. Hmm. I to na spokojnie, że tak powiem. Nie tak nerwowo jak właśnie ten rycerz mieczy, który nam się pokazał. Hmm. O kurczę. Król i królowa denarów. Jeszcze lepiej. Współpraca się pokazuje. To jest właśnie ta współpraca. Hmm. Warto w to pójść. Myślę, że pójdziecie ym, naprzód i będziecie się rozwijać y, w, w sytuacji, o jaką pytasz, y, o te kwestie zawodowe. I cóż chcą powiedzieć aniołki w temacie pracy dla koziorożca? Poproś innych o wsparcie.
Bądź pozytywny. Hmm. I istnieje coś lepszego. Dobrze, to wszystko z mojej strony, kochani. Hmm. Myślę, że w tygodniu po prostu zorientujecie się, o jakie sytuacje chodzi w waszym życiu miłosnym i zawodowym. Życzę wam cudownego tygodnia w ogóle i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!